Siemanko, widzę, a dzisiaj z wami znowu jest Asiunia Żabunia i dzisiaj wychodzi druga część hotelu. Zaczynamy! Córeczko, poleżysz tu jeszcze z mamą, ja pójdę się napić wody. Dobra, tato. Może się akurat kawę może napiję. Nie wiem, ale jestem głodny. Ale to na dzisiaj. No to wypiję tu. O. No i pójdę spać. No co ty chodziłeś w nocy? Nie, ja się napiłem tylko. No dobra. Kukajku! Dobra, idę coś gotować. Dzieci, wstawać! Mama jedzenie przygotowała. Jedź, jedzenie. Jedzenie? Czy bardziej jedzenie, no. No jedzenie. Ty masz chleb. Ty masz to. Ty masz chipsy. Ej, mamo, to byli moli na wczół, znaczy na jutro, ale dobra. Ja chyba wszystkich nie cierpię. Nie? Kurde, czemu to się nie je? No nareszcie. Dobra. Dzieci, dzisiaj idziemy kupować sushi. Tak! Tak! Hurra! Jej! Tak! Aleluja, no nareszcie coś fajnego. No dobra, idziemy na te sushi. W tym czasie starsza siostra. No nareszcie coś normalnego. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. No nareszcie przyszliśmy. Mama, ja chcę pączka, Mamo, ja chcę pączka! Mamo, ja chcę pączka! Dobra, ja wam kupię tego pączka. A my idziemy na sushi. Jak tu milutko siedzi. Pani mi czegoś naleje? No, a co? Najpyszniejsze sushi w całym świecie. Do widzenia. O, do widzenia, do widzenia. Chodźmy, mamo. No, mamo, idziesz? No, idę. Mama, a kupisz mi jeszcze czegoś? A co chcesz? No, kole mi się bardzo chce. No dobra. Idziemy po kubeczek. Masz kubek, nalej se coli. Tak. O, wow, to był taki dziwny smak. No dobra, chodźmy, zobaczmy, co oni tam kupili. W sumie dawaj jeszcze postoimy w kolejce za pizzą. Ej, to ja tu czekam. Staniemy tu? Ja tu czekam. I ja tu też czekam. Kurde, od razu wszyscy poszli czekać. Dobra, córeczki. Dziękuję. Dziękuję, do widzenia. Jakie chcecie pączki? Ja chcę truskawkowy. Oj, przepraszam, malutko, ale my nie mamy truskawkowy. No to chcę niebieski. Nie. Ja chcę biały. Mi po prostu cappuccino z cukrem. Dobra. Niam. Niam. Kupiłam. Kupiłem.
Kupiłam. Kupiłam. Kupione. Jak z serem. Jak to? Dobra, chodźmy. Gdzie oni są? A tutaj. A na dzisiaj na raziko! Z wami była Asiunia Żabunia, a na dzisiaj kończymy. Jak chcecie trzecią serię, zasubskrybujcie i dajcie lajki. Na 150 lajków wyjdzie piąta seria, a może nawet 10. Pa!